Cześć kochani, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj zapraszam Was na spacer z nami. Wybrałyśmy się na spacerek. Słoneczko świeci, ale jest chłodnawo, słuchajcie. Jest taka morska, chłodna bryza, dlatego że ostatnio mieliśmy ochłodzenie. Takie, no, dość spore, bo z trzydziestu stopni i z dwudziestu stopni w nocy, trzydziestu w ciągu dnia, e, spadła temperatura do e, poniżej, poniżej dziesięciu stopni w ciągu dnia. Więc e, to był taki dość szokujący wzrost nagły temperatury i spadek. No ale jak to się mówi, w marcu jak w garncu, nawet w Mersin, słuchajcie. Więc e, powietrze jest jeszcze zimne. A nie jest to do końca taka wiosna e, w pełni, ale jest przyjemnie, słuchajcie. Ja lubię taką pogodę, że wiecie, nie jest za gorąco, nie jest za zimno. Dla mnie najważniejsze tylko w sumie, żeby nie wiało od tego morza, bo jak spacerujemy, to właśnie wzdłuż morza i to mi trochę komplikuje plany, bo nie chcę krążyć między budynkami. No tutaj nie mamy za bardzo y, innej opcji właśnie spacerów niż te ścieżki obok morza. Zaczęłam w ogóle nagrywać ten vlog po południu, gdyż ponieważ przed południem, kiedy Adelka miała drzemkę, wzięłam się za porządkowanie mieszkania. Jeszcze nie jest ono posprzątane do końca, bo wzięłam się za takie, wiecie, wiosenne porządki, nie takie byleby zetrzeć kurze, umyć podłogę i tak dalej, tylko właśnie za takie potężne wiosenne porządki, czyli otwieram szafy, przeglądam, wyrzucam, porządkuję i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No więc udało mi się posprzątać pół mieszkania. Jak na razie drugie pół czeka na swoją kolej. Człowiek chciałby ponagrywać tą ciszę i ten szum morza, no ale nie, no przyjechał ten D J i napierdziela tą muzyką. Nie wiem jak w Polsce, ale w Turcji pełno jest takich ludzi, że sobie właśnie jeżdżą e, skuterkami, jakimiś motorkami, rowerkami, z jakimiś nawet specjalnymi głośnikami i napierdzielają tą muzyką tak, że po prostu odechciewa się spacerować czasami, bo czasami macie po prostu takiego pecha, że tych ludzi jest wszędzie pełno. A ja wyszłam na spacer do parku po to, żeby zażyć ciszy, <laughs> spokoju, żeby odpocząć od wiecznych pytań.
O wszystko, o egzystencję, o to, jak coś działa, o to dlaczego, po co i jak. Pamiętam, słuchajcie, jak miałam gorsze okresy jako matka z Arife wtedy, bo no wiecie, no są te wszystkie jakieś tam etapy, gdzie jest e, wszystko ok, a potem jest wszystko źle, awantura za awanturą. To zawsze wyjście do parku było rozwiązaniem problemu i było odpoczynkiem. I tak zostało do teraz. Także zawsze najlepszy na wszystko jest spacer. I dla mamy, i dla dziecka.
In the corner of the crowded room, your eyes meet mine. Conversations fill the air, lost in space and time. I don't ask for your name, it's already carved in the air. Mm. I won't light the flame, it's already burning when you are near. Taking steps to keep my distance. I don't wanna fall. Am I strong enough to guide my heart away from it all? I won't call your name, it's already carved in the air. Mm.
Chciałam Wam jeszcze pokazać, jakie tutaj są osiedla niedaleko morza. I to nie jest najnowsze osiedle, ale to są takie typowe osiedla z mieszkaniami mm, właśnie na lato. Chociaż są tutaj ludzie, którzy mieszkają przez cały rok. A o tak macie blisko morza.
A tutaj mamy fana morza. Przyjechał sobie autkiem. I sobie siedzi w tym autku, podziwia morze, słucha muzyki. Dobrze, że chociaż drzwi otworzył, to się trochę nawdycha tego świeżego powietrza, ale poza tym to nic. Na samą plażę musiał wjechać, słuchajcie. Kto ogląda nasze vlogi regularnie, ten pewnie będzie pamiętał to tutaj miejsce i to drzewo. Oto właśnie to drzewo. Co tutaj się wydarzyło? Piszcie w komentarzach, kto pamięta. Ciekawa jestem, czy właśnie ktoś zapamiętał i napisze, co tutaj miało <laughs> miejsce zabawnego. Taka podpowiedź. Jeszcze Wam tutaj pokażę, jak ktoś wpadł na ozdobienie drzewek. Zobaczcie, drzewko w biedroneczki. Tam dalej mamy drzewko w wariację oka proroka, tak bym to nazwała. A tam mamy drzewka w kropeczki. Zobaczcie, wszystkie tak naprawdę osiedla tutaj są budowane w formie takiego, takiej litery U bym to powiedziała. Na środku znajduje się zwykle park i wspólny, co? Wspólny basen. Zaraz obok macie plażę po prostu. Jak tak sobie spaceruję i podziwiam te tutaj widoki miejsca, w ogóle miejsce, w jakim mieszkamy, że mamy tak blisko do morza i wzdłuż tego morza nie ma hotelów, nie ma turystów i tak dalej, tylko są takie właśnie site. Co prawda w większości są te site takie wakacyjne, ale no w Antalii, w Alanii takie wybrzeże jest po prostu e, zajęte przez hotele. E, szansa, żeby kupić mieszkanie w pierwszej linii morza jest wręcz znikoma, trzeba być ultra bogatym, a w Mersin nie jest to problem. Po prostu Mersin nie jest nastawiony na turystów. Mamy tutaj mało hoteli, zwykle takie najlepsze hotele mieszczą się za miastem, natomiast w samym mieście mamy po prostu takie osiedla. Przyszłyśmy sobie na ten tutaj park, żeby się Arife pobawiła. Tam jest jeszcze siłownia. Oczywiście e, największe zainteresowanie jest siłownią, a nie parkiem. Jasna sprawa, Arife tak miała od y, małego bąbelka i mam wrażenie, że większość dzieci tak po prostu ma, że bardziej interesuje ich siłownia zewnętrzna niż park. A ja powiem Wam, miałam właśnie za cel, aby dotrzeć do tego parku, który jest daleko od naszego domu, y, po to, żeby trochę Arifę zmęczyć. Wzięłam sobie oczywiście kawunię w moim termosie. Y, jest jeszcze na pewno gorąca. Mam ze sobą y, moją robótkę.
Adelka zadowolona, bo może się popatrzeć, poobserwować, coś tam się ciekawego dzieje, więc zafascynowana tutaj jest. Ma zajęcia, Arifia ma zajęcia, ja mogę sobie spokojnie w ciszy <laughs> wypić kawę. Pierwszą w tym dniu kawę w ciszy. <coughs> Bez stu pytań co i jak i w ogóle i tak dalej, i tak dalej. Więc powiem wam, że to jest luksus. Luksus, jak jesteście mamą i możecie w ciszy wypić kawę, prawda? Bo zaraz drugi bąbel zacznie też gadać i będą pytania tysiąc do. Tak jest. No, więc ja sobie będę tutaj piła kawunię i robiła na drutach. Pokażę wam w ogóle, ile już mi się udało zrobić tej bluzki i jak wygląda ten wzór z włóczki, bo teraz chyba najlepiej to widać. Także takie pastelowe paski. Chyba w słońcu też będzie widać, jak tutaj się miejscami mieni. Także taka włóczka, właśnie mi się kończy motek. Będę zaczynała kolejny. Wydaje mi się, że chyba dwa starczą. Jeżeli mi zostanie jeden motek, to być może mogłabym taką bluzkę zrobić w wersji mini dla Arifa, bo wygląda to bajecznie. A więc jak na mnie takie dwa motki, to by na nią poszły, poszedł jeden motek, to na pewno. No, także sobie tutaj robię. A powiem wam, że to jest bardzo przyjemna <laughs> rzecz do robienia, bo się robi szybko i macie tylko prawe oczka, no i tak naprawdę potem tylko będziemy redukować oczka i nic tak naprawdę więcej, więc wydaje mi się, że to w sumie chyba nawet było dobre dla osób początkujących. Mm, tak mi się wydaje. Myślałam, że będzie, że tak powiem, bardziej prześwitująca, ale myślę, że spokojnie można sobie e, ubierać e, latem, jak ktoś nawet lubi e, bez biustonosza, to czego, czemu, czemu by nie? Także tak, także sobie to robię, ale jeszcze Wam pokażę, co dzisiaj zaczęłam robić i będę kontynuowała wieczorem. Jako że zrobiło się, jako że zrobiło się co? Wiosennie, to postanowiłam, że muszę zrobić jakieś ozdoby do domu. Tak, Ela tutaj będzie szczekała, bo tu mamy jakiegoś takiego owczarka, który sobie biega. Zaczęłam sobie y, opracowywać projekty w głowie y, różnych ozdób do domu. Jako że się wiosna zbliża, y, mamy okres tutaj Wielkiego Postu. Mam różne jakieś takie, wiecie, drobne rzeczy w domu, Do ozdoby. I stwierdziłam, że fajnie byłoby zrobić e, co? E, kwiatki na szydełku. No i dzisiaj zaczęłam e, na próbę taki projekt e, lawendy, jak widzicie. E, więc e, wyciągnę sobie dzisiaj kilka różnych e, włóczek, no i będę sobie robiła taki bukiet na mm, szydełku. Różne, różne kwiatki, nie tylko właśnie lawendę. No i tak właśnie sobie zrobię. Zamiast sztucznych, plastikowych kwiatków w wazonie będę miała takie właśnie zrobione na szydełku. Bardzo mi się podobają, bardzo ładnie wyglądają. Powiem wam, że ostatnio e, jakoś mnie tak wzięło na, na fiolet. <laughs> Pewnie widzicie, że zrobiłam sobie właśnie ten sweter i go noszę namiętnie. Paznokcie mam nawet teraz fioletowe. W tej włóczce tutaj też jest dużo fioletu, także jakoś tak ten fiolet mnie pociąga. W ogóle opowiem wam o tym, co się przed chwilą tutaj działo w parku, bo to jest taka bardzo typowa sytuacja, bardzo często spotykana. Ja często mam z tym do czynienia i często jestem świadkiem takich sytuacji. Otóż tureccy posiadacze psów podchodzą sobie bardzo, jak to dobrze ująć, hmm, bardzo luzacko do, do swoich piesków. Mają bardzo duże zaufanie i do ludzi, i do psów. Albo po prostu uważają, że ich pies może wszystko. I częstym przypadkiem jest to, że duże psy są spuszczone z, ze smyczy po prostu i biegają sobie luzem. Zobaczyłam tego owczarka i myślałam, że to jest po prostu jakiś wytrenowany pies. Okazało się, że nie. Nie, nie był agresywny, tak? Nie był agresywny tutaj do psów bezdomnych, e, tutaj e, się nie rzucał, że tak powiem. To raczej te psy bezdomne były wystraszone i broniły swojego tutaj terytorium i, i obszczekiwały go. No i oczywiście Ela też się darła, ale był pozytywnie tutaj nastawiony wobec wszystkich. Natomiast został spuszczony z łańcucha i totalnie był bez kontrolą. Gonił tutaj koty. Na szczęście tym kotom, no znowu, na szczęście tym kotom udało się uciec na drzewo. Dwa koty gonił. E, nie był to zbyt dobry, e, przyjemny widok. E, Okej, może być tak, że ten pies jest nieagresywny, ale pytanie jest takie, że jeżeli to jest pies, który reaguje na uciekające koty, tak samo może zareagować na biegnące dziecko. E, nie wiem, nie wiem skąd się to w tych ludziach bierze tutaj, ale bardzo mnie to denerwuje, bo raz wyobraźcie sobie, miałam sytuację taką, że Rottweiler był spuszczony ze smyczy, no bo przecież on nic nie zrobi. Po czym yy, No, z dość taką agresją bie- zaczął biec w moim kierunku i Eli, bo jak zobaczył Ela, ogromne psisko skakało na mnie z całą swoją siłą, ciężarem i petem. Drapało tymi pazurami. Ja odwracałam się w jedną stronę, w drugą stronę, żeby ochronić psa mojego. A po czym y, właściciel sobie po prostu, wiecie, podchodzi, młody chłopak oczywiście, podchodzi sobie na luzie do, do swojego psa, do mnie i próbuje wołać, a pies ma po prostu go gdzieś. I zaczęłam drzeć się po prostu wtedy, że może byś tego psa wziął, a on, że on go nie słucha. Wyobraźcie to sobie, że on go nie słucha. Pies bez kagańca, spuszczony na luzie i on go nie słucha i on nie widzi w tym problemu, że on na mnie skacze. Bo według niego jego pies nie zrobi krzywdy mojemu psu. No nie byłabym tego taka pewna, bo przy tych rozmiarach to wystarczy jedno kłapnięcie yy, szczęką i jest po, po Eli, po prostu. Więc yy, nieraz byłam świadkiem takich sytuacji. Denerwuje mnie to yy, bardzo. Jest mała świadomość, po prostu jak wiecie, dojdzie do tragedii, to dopiero wtedy jest ojojowanie i ojej, ja nie wiedziałem. No, no to trzeba było myśleć. Jeżeli was zastanawia to, czy jest coś takiego jak nakaz, żeby psy chodziły tutaj w kagańcu? Nie wiem, wydaje mi się, że nie, bo nikt tych ludzi po prostu nie rozlicza. Nikt nie rozlicza, czy wyjdziecie z psem na kagańcu, że jakieś tam większe psy powinny mieć ten kaganiec, policja, czy jakaś tam straż miejska, ktokolwiek. Tym się nie interesuje tak naprawdę. Czasami ktoś krzywo spojrzy, jak wasz pies gdzieś zrobi numerek dwa, ale w sumie nie wiem, czy tak się krzywo patrzą na psy bezdomne. Jeżeli jestem oczywiście w miejscu, gdzie jest znak, gdzie jest śmietnik, a takie rzeczy zaczynają się powoli pojawiać, to oczywiście po swoim psie sprzątnę. Jeżeli mój pies narobi na środku chodnika i mam przy sobie worek, to to zrobię. Natomiast jeżeli nie mam, to podchodzę tak jak inni Turcy. Dlaczego ja mam po swoim psie sprzątać, skoro inni nie sprzątają i skoro tak naprawdę jest mnóstwo wokół nas zwierząt bezdomnych i jest brudno? Jak sobie Turcy z tym radzą? Albo naturalnie deszcz to zmywa, albo osoby sprzątające ulicę takie rzeczy sprzątają. Czy to jest dobre? Nie. Natomiast yy, powiem wam tak, na początku jak wzięliśmy Elę do siebie, to biegałam z workiem, sprzątałam, a ciągle widziałam w tym parku pełno różnych niespodzianek. I potem trafiłam na godzinę, w której schodzili się wszyscy psiarze z okolicy. To było y, przy naszym pierwszym mieszkaniu, ja jeszcze wtedy nie nagrywałam na YouTubie. I tam po prostu wszystkie psy robiły co chciały i nikt nie sprzątał. Od tego momentu skończyłam ze sprzątaniem, bo stwierdziłam, po pierwsze nie ma śmietników do, na, na takie odpady, nie ma znaków, zakazów, wiecie, wyprowadzenia psów i tak dalej, a po drugie Co to da, jak ja będę potem moim jednym psie sprzątała? Czekam, nie wiem, może to się zmieni, może za parę lat dożyję tych, tej chwili, że to się zmieni w Turcji i rzeczywiście będziemy mieli e, porządek. Natomiast myślę, że to się nie zmieni do momentu, jak nie rozwiążą tego problemu ze zwierzętami bezdomnymi. Bo co z tego, że każdy właściciel swojego psa posprząta, jak przyjdą po prostu bezdomne zwierzęta i narobią po prostu, gdzie, gdzie im tam się trafi, tak? Powiem wam tak, zimno jest i to bardzo. Szkoda, że nie wzięłam czapki. No, także idziemy szybko, szybko do domu, bo jak jesteśmy w tej pierwszej linii morza, nie jesteśmy osłonięte przez jakieś drzewa czy coś, to naprawdę, naprawdę wieje od tego morza teraz. Wróciłyśmy do domu tak dość szybko, bo naprawdę robiło się zimno. I nie miałam w ogóle czasu, żeby nagrywać, bo Adelka przez to dotlenienie się była bardzo zmęczona. Już po prostu grymasiła, chciała iść spać troszeczkę wcześniej niż zazwyczaj. Plus do tego była jeszcze głodna, no bo wiadomo, co jak nie, świeże powietrze wzmaga apetyt, więc przyszłyśmy do domu i szybko, szybko trzeba było coś ogarnąć do jedzenia. Potem szybka kąpiel, uspanie bobasa, a następnie Arifa, dlatego że Gökhan dzisiaj miał jakieś zebranie w pracy czy coś i no wyszedł godzinę później niż zwykle, więc tak, więc akurat zdążyłam dziewczyny wyszykować. No i jak Gökhan przyszedł, to zjedliśmy późną kolację, no ale zjedliśmy. I co? I teraz mam w końcu wolne. Nie udało mi się posprzątać po przyjściu reszty mieszkania, ale to nic, zostawiam to. Idę teraz odpalić sobie e, nie serial, bo chyba teraz serialu żadnego nie oglądam. Ze wszystkim jestem na bieżąco, tak? To idę sobie odpalić e, nowości, bo tam widziałam, że jakiś się, e, jakiś film dokumentalny się pojawił właśnie z takich treści kryminalnych na, na Netflixie, więc sobie ją odpalę. Mm, mam ochotę na coś słodkiego. Tutaj właśnie wstawiłam e, nasz czaj turecki. E, i, i co? I biorę się za druty i szydełko. Także mój ulubiony, ulubiony relaks. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. No jest trochę bałaganu z tym, ale mm, To nie stoi miesiąc czasu, więc mi nie przeszkadza tak naprawdę, więc sobie tutaj Gökhan po prostu składa i ten bank Gringotta już zaczyna tutaj wyglądać. Ela, wyglądasz jak parówka! Balbinka sobie gdzieś poszła, normalnie się przychodzi do mnie, przytula, ale chyba poszła do Arife spać do pokoju. Ewentualnie w sypialni na kaloryferze śpi, bo kaloryfer mamy odpalony, dlatego że jest zimno, tak jak wam mówiłam, jest spadek temperatury i w nocy jest zimno. A Eluśka sobie tutaj śpi, biedna, zmęczona tym spacerem, pani wymęczyła, wymęczyła pani leniwą Elę. I jeszcze przy okazji chciałam wam pokazać najnowsze dzieło Arife. Jej ostatnio, ostatnio jej prace plastyczne mnie po prostu zachwycają. Ślicznie maluje różne rzeczy właśnie, dziewczynki, właśnie ludzi i tak dalej. Bardzo mi się podoba. Tutaj mają różne stroje. Z reguły jestem ubrana w jakąś sukienkę i tak dalej. Oczywiście pojawiają się często motylki i pszczółki. Słuchajcie, pszczółki, bo Arife podjarała się pszczółkami. Ostatnio na spacerze jej opowiadałam, co robią pszczółki i tak dalej. Także się bardzo, bardzo z tego powodu ucieszyła. Oczywiście nie może zabraknąć y, gwiazdek. Y, tutaj jest słoneczko. Słoneczko tutaj, zobaczcie, rysuję w rogu, ale tak jakby okrągłe. Ja pamiętam, że rysowałam takie, taki jakby trójkąt. Dajcie znać, jak wy rysowaliście słonko, bo ja mam wrażenie, że e, dzieci lat dziewięćdziesiątych to rysowały właśnie tak, taki ala trójkąt. No i tutaj oczywiście chmurki. To jest stały element u niej. Jeżeli nie wiecie, co tutaj się na tym obrazku dzieje, to już Wam tłumaczę. Tutaj jest e, Arife e, na rowerze, bo oczywiście ona lubi jeździć na rowerze. W domu e, ja tutaj sprzątam, natomiast Adelka, z, Adelka tutaj jest i Arife e, bawią się z zabawkami, e, a tata jest w pracy chyba, bo tutaj go nie widzę. Spójrzmy tylko na tą pszczółkę, no fantastyczna.
Do we all so slowly lose control as emotions overflow, falling into the unknown?